W gminie Sompolno trwa realizacja kluczowych inwestycji, które mają znacząco poprawić jakość życia mieszkańców. Jedną z nich, szczególnie wyczekiwaną przez młode rodziny z dziećmi, jest budowa żłobka w Sompolnie. Nowoczesny obiekt ma zapewnić komfortowe i bezpieczne warunki opieki dla najmłodszych mieszkańców gminy.
Od wielu, wielu lat zmagaliśmy się z tym właśnie problemem, że młode mamy nie miały gdzie zostawić dziecka. Oczywiście działały pojedyncze opiekunki, różne wsparcie rodzin, ale jednak takiego żłobka w Sompolnie brakowało. Oczywiście jest niepubliczny żłobek, od kilku lat już istnieje i działa, ale jednak oczekiwanie społeczeństwa było na coś więcej, na duży żłobek publiczny.
Równolegle postępują prace z zakresu infrastruktury drogowej.
W tej chwili budujemy drogę Mąkolno-Przystronie. Jest to dosyć ważny odcinek komunikacyjny łączący Mąkolno z drogą powiatową w kierunku Koła. Rzeczywiście inwestycja trwa, ale mam nadzieję, że niedługo się ukończy.
Wśród ważnych przedsięwzięć realizowanych na terenie gminy znalazła się także termomodernizacja budynków oświatowych.
Na pewno termomodernizacja szkoły w Mąkolnie. W tej chwili też ta budowa, ta termomodernizacja trwa. Dostaliśmy też dofinansowanie na termomodernizację szkoły w Lubstowie, także to też przed nami, tak naprawdę przetarg i podpisanie umów. Mamy jeszcze kilka innych inwestycji, które trwają. Na pewno jest to rozwóz kruszywa. Myślimy jeszcze w tym roku o tym, żeby uruchomić taki mały zakres, ale naprawy nakładek na niektórych drogach, które są na terenie naszej gminy.
Wszystkie te działania są elementem szerszego planu rozwoju gminy Sompolno, który zakłada konsekwentne podnoszenie jakości infrastruktury, usług publicznych i standardu życia mieszkańców.